Hej wszystkim, dzisiaj pokazuję dom mojej babci. Tu jest takie coś. Tu jest rozwalony przez Laurę. Tu jest krapcia. Tu jest kołdra dziadka. Tu jest taka o. Tu były kiedyś klocki. Tu jest taki watch. O. O. Am, am. Widzicie, to jest am, am. Schowam je. Tu są wszystkie wszyściusieńkie zeszyty. O. Dużo, nie? No, bo to większość to moje. O, pięknie. Taki. O, tu są, dochodzimy do... Tu jest religia. A tu jest samochodzik. Tu jest takie gówno, tu jest wąż.
To jest babcia.
Tu jest, no. Tu jest Oskar pod kołdrą. Tu są buty. Tu jest wujek Rafała Pąkuń. Tak, wiem, syf, bo on tu śpi. Pa, zostawcie lajka i suba.